<laughs> Witajcie, kochani.
Witamy wszystkich
Gdzie my dzisiaj idziemy z mamusią?
koszykami.
Chyba nie muszę mówić.
W las. Idziemy w las.
Mamusia wróciła z wczasów i tylko grzyby, grzyby, grzyby.
No bo teraz w swoim żywiole jestem.
A mnie namawiać nie trzeba, dwa razy mi nie mów. <laughs> Koszyk i idziemy.
Tak.
Dzisiaj jest piątek. Który dzisiaj jest tak a propos? Nawet nie wiem.
A ja też nie wiem.
Ale te dni szybko uciekają, że człowiek traci orientację.
<laughs> Gdzieś umyka, tak.
Ale jest piątek. Bez zmian w pogodzie. Pochmurno, prawdopodobnie będzie kropić, padać, bo zapowiadają. No ale co, nam pogoda nie straszna. Idziemy, nie?
Nie, może trochę urosnę.
Zamknę. <laughs> Urośniesz, ty już tylko w dół. <laughs> A tak a propos, idziemy w mamusi lasy, bo ty te lasy sadziłaś w koło, nie?
Tak, tak, tak. To moja robota.
I jeszcze tym, jak to się nazywało,
Kosztur.
kosztur.
Tak.
Kostur czy kosztur?
Kosztur, kostur.
Kosztur?
No to takie było. Tu się w ziemię wbijało. To przeważnie mężczyźni, a kobiety takie były, to mówiły kobiałki, kobiałki takie.
Koszyki, kobiałki.
To sadzonki były i kobiety sadziły.
No to ja to też pamiętam, bo my ze szkoły żeśmy jeździli sadzić lasy. To też tym koszturem chłopacy robili, a my żeśmy nosiły koszyki i wsadzałyśmy.
No, no. Rem, tak. Tak. I później
A dzisiaj nie wiem, czy wiecie, już lasów się nie sadzi, jeszcze sadzą ręcznie, ale już są maszyny do sadzenia, a ludzie tylko idą i sprawdzają, ewentualnie poprawkę robią.
Renia zaczyna kropić.
Kropić?
Ja idę w las.
Ja też idę w las. Tu jeszcze zachowała się sosna ze spałą żywiczną. Kiedyś to był taki widok powszechny, pamiętam z dzieciństwa, że te lasy w koło wszystkie były żywicowane. Dziś jeszcze gdzieś nie gdzieś z tego, co pisaliście mi w tamtym roku w komentarzach, żywicowane są. U nas nie spotkałam oddziału, który byłby żywicowany. Ewentualnie są sosny, jest jeszcze kilkanaście, może kilkadziesiąt sztuk sosen, które mają spałę żywiczną, ale to już mają kilkadziesiąt lat. I ta sosna ile ma lat? Oj, ponad setkę. Może ze 120, bo spałę żywiczną robiło się na kilka lat przed planowaną wycinką i drzewo musiało mieć minimum chyba 80 czy 90 lat. No więc tak na logikę ta sosna ma ponad setkę, ale jest piękna. I takich sosen jeszcze kilka jest w środku lasów.
Te grube lasy sadziła mamusia. Część tych grubych lasów. A te, które są młode, to pamiętam już nasadzenia ja. Jeszcze z dzieciństwa, jak tak sięgnę, sięgnę daleko pamięcią, to były grube takie lasy, jak żeśmy z dziadkiem, dziadek tędy do Odry ganiał sobie zawsze paść krowy i były grube lasy. Później były nasadzone młode i dzisiaj mają one już po kilkadziesiąt lat. Tyle co ja bez mała. A ona jak Pershing już tam jest w lesie. I mam pierwszego. Im głębiej w las, tym więcej grzybów. Tam z przodu to tego, tu jeden, tam dwa, a tutaj się nawet dosyć, dosyć zaczynają trafiać. I to takie ładne, bo większe. W sam raz do suszenia, nie kapciungi i nie takie te małe skwarki, ale małe też są. Sporo młodzieży jest, grzybnia cały czas pracuje. Noce są ciepłe, dni teraz też stopni kilkanaście na plusie, pochmurno, pada, a to grzybki kochają. O, jak jest taki długi, gonny ogon, dosyć gruby, to go biorę, bo ogonki są bardzo dobre suszone. A jak jest króciutki, chudziutki, to nie, o, mamusia tam też ma. I co masz? Ja też. Dzięcioł stuka. Doktor lasu. Ale stado żurawi leci. Ale wyjątkowo krzykliwe dzisiaj są. Poleciały dalej. Jak ja uwielbiam żurawie, jak ja uwielbiam ich niosący się ponad czubkami drzew krzyk. Zobaczcie, jakie grzyby.
A tu jak rosną. I tam są kolejne. Tak sobie chodzę po lesie, zbieram grzyby. Mamusia jest tam kawałeczek dalej. Samochód został przy drodze głównej i idę przez te oddziały. I człowiek tak nie zdaje sobie sprawy, jak na przestrzeni lat te lasy się zmieniają, jak zmienia się ich taki wygląd wizualny. I tu w tym oddziale, jak teraz przeszłam tą taką leśną drogę, przypomniało mi się, jak z dziadkiem chodziłam, czy z rodzicami na grzyby i tych 30 lat temu, ponad 30, jeszcze był taki las młody, dosyć gęsty i później któregoś razu przyjechałam w to miejsce sama już na grzyby i pan, który nie żyje już kupę lat, też na te grzyby przyjechał. Takie były podgrzybki tu w tym miejscu, że zbieraliśmy na kolanach. On miał skrzyneczkę plastikową, zaczęły te skrzyneczki wchodzić, zbierał do skrzyneczki, a ja miałam taki kosz, który jeszcze dziadek wyplatał z wikliny na kartofle, taki wiecie, matko i córko, jaki wielgachny. Te moje koszyki teraz to jest połowa tamtego, co wtedy miałam. Takie były grzyby, że w promieniu może 15 metrów nazbierałam ten kosz, a on całą tą skrzyneczkę poszedł po drugą i nazbierał drugą. A dziś tam dalej był taki gruby las. Taki powiedzmy jak ten, może grubszy. A dziś już rośnie młody las. Ten z kolei jest już lasem grubszym.
Tak dopiero teraz do mnie dociera, jak to wszystko się zmienia. I człowiek tego nie zauważa tak naprawdę, bo pędzimy. Przychodzi się na te grzyby, no jest się w tej ciszy, ale głowa skulona, głowa schylona w dół w poszukiwaniu tychże brązowych piękności. I człowiek przegapia takie właśnie chwile. Lizawka. W tym miejscu jest jedna. A przed chwileczką miałyśmy chyba 3 czy 4. Sporo jest porozstawianych po lasach. Co to jest lizawka? <laughs> Lizawka to jest taki właśnie słup wkopany w ziemię i umieszcza się na górze kostkę solną, tak zwaną lizawkę. Po co? Po to, żeby zwierzęta lizały, bo one tak samo jak i my, ludzie, potrzebują soli, a taka lizawka zawiera również różne składniki, mikroelementy, witaminy po prostu dla zwierząt. One też tego potrzebują i takie coś jest rozstawiane. Tu jeszcze akurat nie ma, bo na tamtych już takie lizawki były poustawiane. Często nawet w zimie później słyszymy, że doszło do wypadku, bo zwierzę zlizywało sól z dróg. Właśnie one też potrzebują soli, ale zobaczcie, jak te buczki pięknie się wybarwiają, jak one ślicznie wyglądają. I ten las też jeszcze kilka lat temu, pamiętam, on był dużo, dużo mniejszy. Te buczki takie maciupeńkie krzaczorki. Z tamtej strony był młody las, tam zbieraliśmy prawdziwki. Dziś już szumi wielki las. Pozmieniały się. W sumie w tym miejscu, niby blisko tych miejsc, w których chodzę, ale tu nigdy nie dochodziłam już kilka lat. Chyba za 4-5 lat w tym oddziale nie byłam, ależ się zmienił. A to jest drugi, widziałaś go?
Tam taki mały.
No. Mamusia w rękawiczkach, w białych. Akurat do brudnej roboty. A dzisiaj takie dosyć mokrawe są. Wczoraj padało, w nocy też pokropiło.
Ależ tu jest pięknie, cichutko, spokojnie. Buki o tej porze przepięknie wyglądają, zwłaszcza te takie jeszcze młode, bo te duże drzewa to już mają takie liście teraz zbrązowiałe, a te przepięknie się wybarwiają. Część jeszcze jest zielonych, część dopiero lekko żółtych, a niektóre już brązowe. Jakieś ptaszynki nad głową ćwiergolą. A mamusia za krzaczkiem łupi. <laughs> Łupisz, łupisz. Tu są dwie lizawki. Jedna i druga. Są te wspomniane wcześniej przeze mnie lizawki z założoną solą. Wracamy tym samym miejscem i chciałam Wam pokazać, jak to wygląda. Dla tych oczywiście, którzy nie wiedzą, bo zdaję sobie z tego sprawę, że większość wie, jak to wygląda, ale są też tacy, którzy pierwszy raz będą widzieć, jak wygląda lizawka solna z solą. To są takie kostki do kupienia. Zakłada się, one pobierają zwierzęta, jelenie w tym przypadku, bo te akurat lizawki są wysokie dla jeleni. Ciemno w lesie jest dzisiaj, taki pochmurny, ponury dzień. Były przebłyski słońca przed chwilką, ale to tylko takie chwilowe, no i zaczyna wiać. Koronami drzew już rusza. No ale to już wczoraj żeśmy wiedzieli, że będzie wiatr po południu. Na pewno się on dosyć mocno nasili, bo wczoraj jak słońce zachodziło, co prawda słońca nie było, bo też było pochmurno, ponuro, ale była taka różowa poświata. Wracamy. Kosz udziubany. Mamusia tam z przodu kroczy. Na dzisiaj dość. Coś się zanosi na konkretniejszy deszcz, to raczej nie chcemy zmoknąć, bo jeszcze byśmy mogły z pół godzinki pochodzić, ale zaczyna kropić. Gdzie? Zamknięty! <laughs> Mamusia już czeka. A już otworzę ci, masz. Sezamie, otwórz się.
Nasz wierny przyjaciel stoi i czeka. Może zaraz pojawi się komentarz, czy można wjeżdżać do lasu. Do lasu na drogi boczne nie można wjeżdżać, jest zakaz. I to wiedzą wszyscy, którzy jeżdżą do lasu, ale przy drodze takiej głównej można.
Zakaz!
Są drogi główne. Ta akurat nie idzie do Odry, druga główna jest na Kostrzyn i przy nich można stawać, ale też nie tak, jak się komuś podoba. Musi być na boku zaparkowane, tak żeby był przejazd dla służb leśnych, dla drugich użytkowników. Nie można stanąć tak jak tutaj, o, jest taka droga boczna, to jest coś w rodzaju krzyżówki, żeby zostawić tą drogę. Na tej drodze już też stanąć, przy tej drodze stanąć nie można, bo jest to droga boczna tylko dla leśników. Oczywiście przejechać nią można, jak najbardziej, aby dojechać do drugiej drogi, bo tam za lasem jest już droga przez nasze pola, tam też można stanąć. Także wszystko z umiarkowaniem. Nieraz jak chodzę po lesie, to widzę zaparkowane samochody na środku drogi. Taka droga w bok, a on sobie król szos, król lasu, pan i władca staje na środku. I nawet nieraz było tak, że chciałam się przemieścić z tej drogi tam na pole, żeby nabrać sobie warzyw, bo jednak, żeby nie robić tego koła. No za Boga, nie przejedziesz, bo car stoi na środku i ma gdzieś. No ja co prawda mam Jimmy'ego i on przejdzie sobie tam koło drzew, ale nie każdy ma taką możliwość. Dlatego, no mówię, wszystko trzeba robić z rozsądkiem, aby nie utrudniać. Mamusia, gdzie zamykasz? Proszę otwórz, no pokażę, ile żeśmy nazbierały. <laughs> Mamusi mina bezcenna.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
<laughs> Dwa koszyczki mamy. Jeszcze byśmy chwilę pochodziły, ale jedziemy do domu.
No bo zaczyna kropić. Kurde, całe pajęczyny mam wszędzie pajęczyny.
No pajęczyn jest dużo.
No ale udało mi się koszyczek nazbierać. No widzisz, nie jestem gorsza od ciebie.
No mamy, grzyby są jeszcze. Już. A nie, ty, mamuniu, moja kochana, gdzie ty jesteś gorsza?
<laughs> Nie jestem gorsza.
Toż ty jesteś naszym skarbem, naszą ostoją, opoką w każdym dniu, w każdej godzinie.
<laughs> Nie, mamusia już siada, już jak to mówią, tyłek zostaje z tyłu za...
<laughs> Mamusia to mamusia, kochany skarb. No ale nieraz i między nami iskry idą.
Nie.
Jak widzicie takie burzowe chmury nad zachodem, <laughs> to od nas.
No to idzie między nami.
Jak w każdej rodzinie. Pokłócimy się, mamy swoje zdania, ale ogólnie współpraca to daje takie scalenie rodziny.
<laughs>
Wspólne plany, wspólne gospodarowanie, wspólne działanie. No, wspieranie się w każdym momencie, mimo nawet różnicy zdań.
Jedziemy.
Tak, bo zaczyna kropić.
A tak naprawdę to dzisiaj umęczone jesteśmy. Ułaziłyśmy się, bo już trzeba trochę się nachodzić, nie?
A ja mam dzisiaj globusa. <laughs>
Ty masz globusa? Ja dzisiaj nie, ja miałam chyba tydzień temu. Też przyszłam na grzyby, tak mnie głowa bolała.
Nie, no coś mnie tak dzisiaj zaczęło, coś tego. Ale jedziemy, wypijemy kawkę.
Ale to coś tak jest. Krzyś też dzisiaj, Krzyś wczoraj tak mówił, tak mnie głowa, wczoraj i przedwczoraj.
Wczoraj, no.
A Edziuś się śmiał, my nic od ciebie nie chcemy, to czemu ci głowa boli? <laughs> Krzyś będzie się śmiał, jak obejrzy. Trzymajcie się, kochani, do następnego. Jedziemy na kawkę, bo tam już czekają.